Sprawdziłam.
Apap Ekstra, ekstra skuteczny, ale bezpieczny. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
C'est l'amour, it's love. Et l'amour, mi amor, it's love. If you should chance.
Dystrybutor Fioremix zaprasza na koncert Brzoskwiniowe Fantazje.
Czy pani wie, że wybielacz może zniszczyć ubranie? Zwykłe wybielacze zawierają chlor, który może spowodować zżółknięcie tkaniny lub nawet ją zniszczyć. Nowy Vanish White przy każdym praniu odświeża biel i jest bezpieczny dla tkanin, bo nie zawiera chloru. Wystarczy nalać trochę na plamę i dodać do prania razem z proszkiem. Vanish White usunie plamy i odświeży biel. Nawet po wielu praniach wszystko będzie białe i mocne jak nowe. Nowy Vanish White. Więcej znaczy od chlorowych wybielaczy.
Gdy dopada nas tak silny ból, nie warto eksperymentować. Wtedy potrzebny jest szczególnie silny lek. I taki jest Ibuprom Max. Ibuprom Max zawiera maksymalną, dostępną bez recepty dawkę leku. Ibuprom Max działa precyzyjnie w miejscu, które jest ogniskiem bólu.
Ibuprom Max. Maksymalna siła daje pewność.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Uwaga! Od maja w aptekach dostępny jest nowy żel na bóle mięśni i stawów Difortan Actigel. Jedyny żel rekomendowany przez Ibuprom. Difortan to właściwa kuracja.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Rzuć wszystko! Wysyłaj SMS-em kody spod nakrętek Pepsi i co godzinę wygraj komórkę Samsunga. Prześlij najwięcej kodów, a polecisz z Ebim Smolarkiem do Brazylii na Marakanę, największy stadion świata.
Płytki kładziemy prosto. Gdzie prosto? W karo! No gdzie w karo? Prosto!
Nie lubisz takich sytuacji? Buduj dom z PSB. Doradzimy, pomożemy, dowieziemy materiały.
Budująco na każdym kroku.
Zmęczona problemami z wybielaczem?
Wybielacza po prostu nie można używać na kolorach. Przypadkowo wylałam go na koszulę męża i oto efekt.
A to też jest koszula męża? Wypróbujmy na niej Vanish.
Och nie! Co powiem mężowi, jak i ta koszula się zniszczy?
Niech się pani nie martwi. Vanish jest bezpieczny dla kolorowych tkanin, bo nie zawiera chloru. Nalej Vanish na plamę i dodaj do prania.
To cud! Wszystkie kolory wyglądają wspaniale i jakie to czyste!
Vanish. Zaufaj różowej sile. Zapomnij o plamach.
Mistrzowska oferta kos spalinowych tylko u dealerów Stihl. Przyjdź i poznaj szczegóły promocji.
Stihl. Najwyższa jakość w najlepszej cenie.
Tu, w głębi morza, odkryłam tajemnicę naturalnego składnika znanego z ujędrniania i wygładzania skóry. Algi morskie. Oto nowy żel pod prysznic Palmolive Thermal Spa Firming, wzbogacony ekstraktami z alg morskich. Używaj go codziennie, a po 14 dniach możesz poczuć, że twoja skóra jest jędrniejsza i gładsza. To moja tajemnica, aby mieć jędrną skórę. Nowy Palmolive Thermal Spa Firming. Jędrność skóry zaczyna się po 14 dniach.
Link 4. Wystarczy zadzwonić i jesteś ubezpieczony. Wystarczy zadzwonić i są, kiedy ich potrzebujesz.
Link 4. Ubezpieczenia pod ręką. Pomoc wszystkim poszkodowanym. Dokumentacja wypadku. Ponad 1000 holowników w całej Polsce. Gdziekolwiek jesteś, pomoc w pół godziny.
Miasta utworzył się gigantyczny korek.
Mówiłaś, że zgłodniałaś, tak?
Nowe Lay's Appetit Sticks. Pyszne chipsy w kształcie i o smaku frytek. Idealne, kiedy dopada cię głód.
Beko. 5 lat pełnej darmowej gwarancji. A po 5 latach zapomnisz, że w ogóle gwarancja jest potrzebna. Beko. Sprzęt AGD.
Mój mąż zawsze mówi, że najszybciej znikają kanapki z keczupem Pudliszki. I tak jest, bo to co smaczne po prostu znika. Pyszny keczup Pudliszki.
Pudliszki. Pycha.
Są ciasta, które potrafią zaskakiwać. Na przykład kopiec Kreta doktora Oetkera.